Podcast Na zielonym szlaku. Odkrywamy bogactwo Pomorza. Do podcastu zaprasza Ola Karowska.
Witamy w kolejnym podcaście Woda źródłem życia – ochrona zasobów wodnych. Dzisiejszy odcinek jest możliwy dzięki dofinansowaniu ze środków Wojewódzkiego Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej w Gdańsku. A bohaterem, gościem dzisiejszego odcinka jest Łukasz Gwiździel. Dzień dobry.
Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie.
Łukasz Gwiździel to człowiek wielu talentów, przede wszystkim znany nam ze swojej pasji, ponieważ jesteś uznanym fotografem, jesteś przyrodnikiem, fotografujesz przyrodę, przyrodę tą ożywioną, nieożywioną, myślę, że tak możemy powiedzieć. Jesteś też leśnikiem. Łukasz, trudno mówić na początku o swoich takich sukcesach, ale zanim przejdziemy do tego złożonego tematu i bardzo szerokiego, jakim jest woda, to powiedz nam trochę o takim twoim największym dokonaniu, takiej perełce, z którą, którą bardzo mocno, zdjęciu, które jest bardzo mocno dla ciebie ważne.
Tak, fotografuję już ponad dziesięć lat, blisko piętnaście. Kawał czasu, dużo doświadczeń, wiele zdjęć, natomiast są te wyjątkowe zdjęcia, te, które zostały gdzieś docenione. Jest jedno takie, zrobiłem tutaj bardzo blisko Debrzna, w Dolinie Debrzynki, zdjęcie dzięcioła zielonego, które zostało docenione w największym konkursie fotograficznym na świecie, Wildlife Photographer of the Year, i to jest chyba ten mój największy sukces. To jest świetne miejsce do tego, żeby te zdjęcia swoje pokazywać i żeby mówić o przyrodzie i o problemach przyrody.
Pamiętam podczas jednego z naszych spotkań w kinie, gdzie mieliśmy przyjemność wspólnie z mieszkańcami, ale też zaproszonymi gośćmi wysłuchać opowieści, takiej twojej narracji o fotografii, o twoim procesie twórczym. Zdjęcie pięknego rozlewiska, które, które pomału wysycha. I to zdjęcie jest bardzo mocno zostało, mam taki kadr w swojej głowie i chciałabym Ciebie też um, zapytać, jak pojmujesz rolę, rolę wody, bo to jest bardzo mocny przekaz, przekaz wizualny, rolę wody w całym eko, ekosystemie, z takiej Twojej perspektywy może nie tyle artysty, co też przyrodnika.
Tak, woda to fundament naszego życia. Bez wody nie ma życia. Czy to mówimy o takim namacalnych środowiskach, tam gdzie w wodzie żyją organizmy, te najmniejsze, bezkręgowce, ryby, płazy, częściowo gady, mnóstwo ptaków wodno-błotnych, które są związane z tym środowiskiem, ale woda również na takim poziomie molekularnym, czyli komórkowym, gdzie te podstawowe procesy życiowe mają miejsce i czy to jest fotosynteza, czy oddychanie, to jest ściśle związane z wodą. Krajobraz, jaki widzimy za oknem, to również zasługa w dużej mierze wody, która jest architektem, można powiedzieć, w naszej okolicy.
Dodatkowo klimat i właściwości fizyczne wody, czyli jej duże możliwości pochłaniania energii i wolnego oddawania, dzięki czemu woda kreuje klimat na kuli ziemskiej, ale jest bardzo istotna w takim mikroklimacie, w tym środowisku, gdzie my tutaj żyjemy. I na przykład możemy to doświadczyć to w lesie, gdzie w upalne dni w lesie, gdzie jest większa wilgotność, będzie zawsze troszeczkę chłodniej i przyjemniej niż na otwartej przestrzeni.
Dlaczego niewielkie cieki, stawy, rozlewiska oraz bagna mają znaczenie dla ekosystemu, dla wody? Bo są to miejsca, które bardzo często mam wrażenie, że my marginalizujemy, tak? Nie, nie, nie widzimy ich znaczącej funkcji. A czy ta rola takich niewielkich cieków jest istotna z punktu przyrodnika?
Jest bardzo istotna, one są często dosyć mocno rozproszone. Każde takie miejsce, każdy taki punkt to oaza życia, gdzie skupiają się tam wszystkie organizmy, tam wszystkie ścieżki prowadzą. Takie mokradła, takie torfowiska to też wielka gąbka, która gromadzi, retencjonuje wodę i oddaje ją powoli w dłuższej perspektywie czasu.
Przyroda się zmienia. Jak zmienia się przyroda okiem fotografa? Jak zmieniają się te miejsca?
Jak zaczynałem moją przygodę fotograficzną, to sobie tak nie zdawałem sprawy z tego, jaką wartość będą miały te moje zdjęcia w przyszłości. Niekiedy żartowałem sobie trochę, że dokumentuję przyrodę pod takim kątem, żeby e, przedstawić przyszłym pokoleniom, pokazać, jak wyglądała nasza przyroda. Nie spodziewałem się, że tak szybko pewne zmiany będą zachodzić w naszym tutaj lokalnym środowisku. I dzisiaj z tej perspektywy kilkunastu lat, jak oglądam swoje zdjęcia z początku mojej fotograficznej przyrody, to mam tam zarejestrowane wiele miejsc, które dzisiaj, których dzisiaj już nie ma, które się bardzo zmieniły, do których woda już w ogóle nie wraca lub pojawia się tylko tam przez pewien czas. A jak nie ma wody, to nie ma życia i pojawia się tam taka biologiczna pustynia w tym momencie. Niestety.
Woda jest takim początkiem i pięknie powiedziałeś wcześniej o tych mikroorganizmach, bo to pokazuje pewien cykl życia przyrody i, i taką współzależność organizmów od siebie. Ale jak, powiedz proszę, w Twojej fotografii też ta, ta perspektywa wody w różnych Twoich obrazach fotograficznych zmienia się na przestrzeni lat?
No, przede wszystkim no, są takie miejsca, gdzie tej wody jest coraz mniej i wiemy, że klimat się zmienia. Natomiast chcielibyśmy, że jeżeli te tymczasowe rozlewiska w jednym miejscu znikają, to dobrze byłoby, gdyby się pojawiały w innym miejscu. Natomiast no, tendencja jest te, taka, że tych nowych miejsc właściwie nie przybywa, a tych rozlewisk, które były, już nie ma i No, bardzo trudno je odtworzyć w, w tych warunkach.
Mm. I to jest właśnie teraz znowu taka pocztówka w głowie, zdjęcie chyba wykonane w okolicach Doliny Debrzynki, jak dobrze pamiętam, gdzie twoja fotografia pokazuje mnóstwo ptaków, które przeleciały do zbiornika, który już wysycha, którego nie ma.
Jest takie rozlewisko w naszej okolicy, które dokumentuję od wielu lat i
Mhm. To jest właśnie ten proces, ten proces, gdzie obserwujesz na przestrzeni lat, jak to się zmienia.
to jest ten... I, i byłem świadkiem tego pierwszego wysychania.
Mhm.
Zbiorowisko było stabilne przez kilkanaście, kilkadziesiąt lat. Zarastało powolnie, natomiast przyszedł rok wyjątkowo suchy i wtedy po raz pierwszy doświadczyłem, jak coś namacalnie znika z naszego krajobrazu. To był kadr, w którym stało kilkanaście czarnych bocianów w płytkiej wodzie, gdzie w okolicy było mnóstwo śniętych ryb. To było pierwsze wysychanie tego zbiornika. Wtedy trochę byłem zszokowany i, i nie myślałem o tym, żeby dokumentować e, dokładnie i bardziej wnikliwie ten temat. E, to rozlewisko się w pewnym stopniu odbudowało w następnym roku. Niestety w kolejnym znów zaczęło wysychać i wtedy podjąłem taki pewien projekt i spróbowałem to zarejestrować. Niemal dzień po dniu chodziłem tam, obserwowałem, robiłem zdjęcia, nakręcałem filmy i dzisiaj pokazuję tego typu obrazki, pokazuję to, co my tracimy na co dzień, to co mieliśmy na wyciągnięcie ręki, znika na naszych oczach. I chciałbym, żeby ta fotografia i ten przekaz mój fotograficzny nie tylko pokazywał piękno przyrody, ale również pokazywał te problemy, żeby to był impuls do jakiegoś działania, do tego, żeby, możemy powiedzieć, naprawić pewne rzeczy, tak, w przyrodzie, o ile by się to udało. Taką mam nadzieję.
Ten obraz, fotografia jest bardzo dobrym narzędziem w moim odczuciu, ponieważ chyba nic tak nie oddziałuje na ludzką wyobraźnię jak konkretne zdjęcie, konkretny widok, konkretny obraz. I bardzo mocno w ten sposób też pokazujesz suszę, zjawisko postępującej suszy. Czy to jest tak, że do, dotyczy to tego jednego miejsca, czy masz też inne doświadczenia innych rozlewisk, bagien, miejsc, które też obserwowałeś z punktu widzenia przyrodnika, które też borykają się z problemem suszy, bo to jest kolejny, kolejny problem, z którym no, klimat, świat mierzy się.
To rozlewisko, o którym mówiłem wcześniej, to było spore rozlewisko, to było kilka hektarów, wydawało się dosyć stabilne, natomiast wiele mniejszych rozlewisk nie ma i one się w ogóle nie odradzają.
Mhm.
Śródpolne rozlewiska, które, w których dzisiaj po prostu jest standardowa uprawa rolna i, i tam wody nie ma i nie ma perspektywy, żeby ona tam w ogóle wróciła.
Także ta tendencja jest znacząca.
Znacząca, postępująca.
Tak.
Wiemy, że pewnych zmian nie jesteśmy w stanie zatrzymać teraz i już. Możemy tylko budować nawyki, budować dobrą edukację, informować, działać profilaktycznie. Czy są jakieś takie w twoim, w twojej praktyce metody, narzędzia, które, pomysły, które możesz, nie wiem, przekazać, opowiedzieć, podzielić się nimi, które w codziennej praktyce pozwalają nam tą wodę chronić po prostu?
Takie nasze małe działania, codzienne czynności, które pozwalają zadbać o to, że zużyjemy tej wody mniej, no to są takie prozaiczne, jak zakręcanie kranu podczas mycia zębów, czy krótka kąpiel pod prysznicem zamiast wylewanie hektolitrów do wanny. To takie działania na działce, gdzie podlewamy wodą zebraną z deszczówki, czy nie betonujemy wszystkiego i całej okolicy tak, żeby w trawnik ta woda, która spadnie w, w trakcie opadów, żeby tam po prostu mogła być magazynowana w pewien sposób. Myślę, że bardzo istotne, mniej namacalne jest to, czym się kierujemy podczas zakupów.
Mhm.
I ten nasz troszeczkę przesadny konsumpcjonizm no, ma ogromny wpływ na to, ile tej wody jest zużytej w przemyśle. To nie widzimy tego na etykietach, nikt tam o tym tak głośno nie mówi, ale każde zakupy, czy to będą ubrania, buty, sprzęt R T V, A G D, wiąże się z tym, że w procesie jego produkcji zużyto określoną ilość wody i jeżeli my nadmiernie kupujemy i skracamy cykl życia naszych takich codziennych przedmiotów, to automatycznie zwiększamy ilość tej wody, która jest potrzebna na ich wyprodukowanie i jednocześnie zwiększamy ilość odpadów, które też w jakiś stopniu mogą zanieczyścić wodę. To takie jakby nasze codzienne działania. Natomiast na większą skalę, no tutaj to musimy przygotować się na jakieś rozwiązania systemowe przez państwo lub przez jakieś instytucje, tak.
Dokładnie. I teraz przejdziemy właśnie do tej makroskali, czyli do tych rozwiązań systemowych. Ale jeszcze zanim przejdziemy do tego, to, to faktycznie z jednej strony nie mamy, robimy zakupy codziennie w taki mało przemyślany sposób i nie tylko wówczas możemy oszczędzić wodę, ale też ograniczamy emisję różnych innych gazów potrzebnych do wyprodukowania dan-, da-, danej rzeczy.
E, więc to jest to naprawdę ciekawy wątek, który myślę, że mógłby się znaleźć, znaleźć przedmiotem kolejnej rozmowy i, i dłuższej polemiki.
Tak, dokładnie.
Ale faktycznie przejdźmy teraz proszę do tych rozwiązań takich systemowych, które, które dzieją się w naszym kraju i też za które odpowiadają różne instytucje, między innymi Lasy Państwowe, a mówimy tak naprawdę o ochronie wody i retencji wody. Jakbyś mógł odczarować to pojęcie, bo pewnie dla wielu osób ono jest enigmatyczne, jest trudne, złożone. Co, co rozumiemy pod retencją wody, ochroną, pod działaniami, które prowadzą Lasy Państwowe?
No mówimy o takiej retencji, że to jest generalnie zbieramy tą wodę w pewnych miejscach. Natomiast to jest bardzo istotne jest to, że w tak zwanej małej retencji nie budujemy jednego wielkiego zbiornika, na przykład na Wiśle, i nie magazynujemy tam milionów ton wody, tylko zbieramy tą wodę w miejscu, w którym ona pada. Czyli zatrzymujemy ją w terenie, tak, żeby spowolnić jej spływ rzekami do mórz i oceanów. My w naszej okolicy mamy troszeczkę problem, bo mieszkamy na granicy wododziałów. Tak naprawdę w naszym rejonie te większe rzeki jak Kamionka, Debrzynka, Łobżonka zaczynają swój bieg. Część z nich odprowadza wodę do Wisły, a część do Odry. I u nas w tym górnym biegu rzek trudno tą wodę zatrzymać. Największą możliwością zatrzymania wody jest zatrzymanie tej wody opadowej przez budowanie małych instalacji, małych urządzeń technicznych, jak na przykład zastawki, takie prozaiczne, gdzie spiętrzamy wodę na około metr, półtora, tak żeby zalać jakąś powierzchnię.
A czy byłbyś w stanie podać konkretny przykład takiego działania stricte, które podejmują leśnicy właśnie w ramach oszczędności, w ramach działań retencyjnych, żeby jeszcze chronić wodę, żeby jeszcze te zasoby zwiększać? Jakimś takim konkretnym przykładem.
Tak, to może być, to może być prozaiczna jedna zastawka w nadleśnictwie Lutówko, którą zrobiliśmy w dobrym miejscu i to pozwoliło na stworzenie kilku hektarów, blisko dziesięciu lustra wody.
Mhm.
To zbiorowisko jest dosyć stabilne, nawet w tych okresach dużego niedoboru wody. Natomiast w skali całych lasów państwowych to już od końca lat dziewięćdziesiątych takie zorganizowane działania miały miejsce i tutaj leśnicy budowali już kilkanaście tysięcy takich obiektów małej retencji i to są miliony metrów sześciennych wody, która zostaje w lesie, w tych małych, rozproszonych zbiornikach retencyjnych.
Ja mam wrażenie, że trochę zmieniamy perspektywę postrzegania też kompetencji zawodu leśnika, bo zawsze e, analizujemy czy postrzegamy ten zawód z perspektywy działań, które się podejmuje wokół drzewostanu. Nie, nie myślimy tak bardzo o tym poziomie wody, tak? A ona jest kluczowa, niezbędna do e, zapewnienia prawidłowego funkcjonowania ekosystemu. E, a poza, poza działaniami związanymi z retencją. Jakie jeszcze działania podejmujecie? Czy to na przykładzie Twojego nadleśnictwa, czy po prostu w, w leśnictwie właśnie w celu ochrony, zabezpieczenia wód?
Trwałość lasu jest dla nas najważniejsza i mimo tego, że pozyskujemy surowiec drzewny, to my odnawiamy las naturalnie lub sadzimy kolejne pokolenia i dbamy o to, żeby te drzewa miały jak najlepsze warunki do wzrostu. My jako leśnicy się ciągle uczymy i ten las zmieniamy, wprowadzamy inne gatunki, a część powierzchni w ogóle wyłączamy z naszej działalności i tak na przykład w moim nadleśnictwie wszystkie siedliska związane z wodą, wszystkie siedliska hydrogeniczne zostały wyłączone z naszej działalności. Tam nie pozyskujemy drewna i nie chcemy odsłaniać gleby, żeby ten las jak najbardziej, jak najlepiej radził pod tym kątem hydrologicznym.
Woda jest żywiołem. Rozpoczęliśmy naszą rozmowę od tej perspektywy przyrodnika, fotografa, pasjonata. Zeszliśmy do takiego poziomu bardziej specjalistycznego, którym, który podejmujecie w ramach pracy zawodowej w nadleśnictwie. Ale znajdujemy się w pięknym miejscu, w pięknym regionie. Czy jest takie miejsce, które dla Ciebie, jako dla przyrodnika, fotografa, jako dla Łukasza, jest szczególnie godne polecenia? Miejsce takie związane oczywiście z wodą, z systemem wody, e, gdzie chciałbyś zaprosić słuchaczy lub pokazać im to miejsce, żeby wzmocnić jeszcze przekaz, o którym tutaj tak fajnie opowiadałeś.
Ja myślę, że ja myślę, że nasz krajobraz Pojezierza Krajeńskiego to jest świetny przykład działalności wody i wody jako architekta. Tutaj woda w formie lądolodu ukształtowała ten pagórkowaty nasz krajobraz, rynnowe jeziora, Dolina Debrzynki, potężna dolina, gdzie nasza rzeczka sobie tam meandruje, została uformowana właśnie w procesach lodowcowych. W naszej okolicy mamy mnóstwo pięknych miejsc i myślę, że na taki spacer mogę polecić wyjście nad jezioro Żuczek, ale nie na plażę, nie na pomosty, tylko spróbujcie przejść na drugą stronę. Tam jest ścieżka pieszo-rowerowa. To są takie nasze miniaturowe Bieszczady, bym powiedział. Piękny las, piękny fragment. Cudze chwalimy, swego nie znamy.
Tego nie znamy.
Wystarczy szukać w najbliższej okolicy tych perełek i cieszyć się tą przyrodą. I mam nadzieję, że cieszy się nią jak najdłużej. W takim, w takiej formie, jak ona dzisiaj wygląda.
Tak, to są przepiękne miejsca, którymi możemy się pochwalić, a dodatkowym ich atutem, walorem jest też taki spokój. Woda zawsze kojarzy nam się z, z taką perspektywą relaksu, spokoju, ciszy.
I zaczęliśmy od, podjęliśmy wiele ważnych takich wątków od tej perspektywy artystycznej, przez takie działania konkretne związane z retencją wody, po trochę zaproszenie turystów, którzy mogą też zobaczyć ciekawe miejsca. Czy jest jakaś rzecz, zagadnienie, jakaś taka informacja, którą chciałbyś, żeby słuchacze, osoby oglądające ten odcinek zebrały ze sobą, szczególnie w kontekście dbania o ochronę wody?
Ja myślę, że bardzo ważne jest w tym wszystkim to, że każdy z nas może dołożyć tą małą cegiełkę na poprawienie tych warunków. I jeśli nikt z nas nie będzie tej wody oszczędzał i o nią dbał, no to niestety no skutki tego mogą być bardzo negatywne. Ale jeżeli, jeżeli każdy z nas dołoży tą małą cegiełkę i każdy z nas się postara, to wspólnie możemy dużo. I chciałbym, żeby, żeby, żeby to wybrzmiało, tak? Że nie te działania systemowe, że nie czekajmy na kogoś, nie czekajmy na to, co zrobi państwo, tylko zacznijmy od siebie. Zacznijmy tutaj na miejscu dbać o tą przyrodę i dbać o, o naszą wodę, bo jest jej mało. Wydaje się, że w pełnej perspektywie, tak, na kuli ziemskiej obieg wody jest zamknięty, jest jej dużo. Natomiast jeżeli ona stąd odparowuje, skrapla się i pada w innym miejscu, no to tu jest jej coraz mniej. Wody słodkiej w całym naszym ekosystemie jest bardzo mało, bo dostępne jest około dwóch procent. To jest woda słodka tylko.
Faktycznie mały odsetek.
A większość tej wody słodkiej jest dla nas w tym momencie niedostępna w formie lodowców i to jest blisko siedemdziesiąt procent. trzydzieści procent tej wody słodkiej jest bardzo głęboko i coraz głębiej, a tylko ułamek tej całości słodkiej wody jest tutaj widoczny w tak namacalny sposób, jeśli chodzi o te nasze wody powierzchniowe. I jak sobie to wszystko zbilansujemy, to się okaże, że tej wody wcale tak dużo nie ma. A tutaj, gdzie żyjemy, nasz bilans wodny jest niestety ujemny. Te opady są coraz mniejsze. Okresy suszy i wysokie temperatury występują coraz częściej, a co najważniejsze, nie ma śnieżnych zim. Nie ma śniegu zimą i ta woda to jest magazyn wody i ta woda z opadów śniegu najbardziej zasila te nasze wody podpowierzchniowe.
A to też jest to magazyn wody.
A jak nie ma śniegu, to mimo że sporo pada latem, to ta woda bardzo szybko odpływa niestety do mórz i oceanów.
Łukaszu, dziękuję Ci za, za tą rozmowę. Myślę, że takim chyba największą myślą, z którą możemy zostawić słuchaczy, widzów, to jest to, że zacznijmy od takich małych kroków, drobnych zmian od siebie, bo wspólnie możemy naprawdę zdziałać coś, coś większego, na taką większą skalę. Łukasz Gwiździel, fotograf, przyrodnik, leśnik. Po dzisiejszym odcinku niekwestionowany pasjonat przyrody. Dziękuję.
Dziękuję bardzo.
Podcast nagrany w ramach zadania Na zielonym szlaku. Odkrywamy bogactwo Pomorza, dofinansowane ze środków Wojewódzkiego Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej w Gdańsku.